Pieski los. Wpis dedykowany mojemu nowemu współpracownikowi. Myślę, że przyszedł czas opowiedzieć nieco o szczegółach misji przydzielonej przez Stwórcę. Otóż każde społeczeństwo, aby sprawnie funkcjonowało, potrzebuje komunikacji między sobą. Na większe odległości nasze możliwości są ograniczane, głównie przez stare nawyki oraz zwyczaje. Na Księżycu LunarNet, odpowiednik ziemskiego Wondernetu, pełnił funkcję zarówno komunikacyjną, jak i ograniczającą. Tutaj tę drugą rolę pełniło radio. Właśnie od niego miałem rozpocząć swoją misję głoszenia lunarnego słowa pośród społeczeństwa. Aby zapewnić sobie sukces, musiałem wyeliminować lokalnego rywala, diamentowego psa imieniem Rover, znanego w tych okolicach z prowadzenia Radia Claw, skupiającego swą ramówkę na czytaniu tekstów zakazanych. W głównej mierze były to podrzędne erotyki wyznające propagandę sukcesu, kult szybkich samochodów, telefonów komórkowych, a także kawy czy ostrych narzędzi. Brzmiało to jak przepis na dobrą audycję i nie myliłem się. W okolicy była to jedyna szanująca się radiostacja. Stwórca stwierdził, że tak być nie może. Moje zadanie sprowadziło się do ukrócenia działalności Rovera, przynajmniej do czasu osiągnięcia podobnego sukcesu. Nasza stacja, nazywana na początku kucykową rozgłośnią, była na etapie ukończenia. Brakowało tylko zapotrzebowania mieszkańców na konkurenta Radia Claw oraz prezentera o medialnym głosie. Jako pomoc otrzymałem mapę z jaskiniami prowadzącymi do ich krainy. Zbliżał się wieczór, a wyłaniający się zza koron drzew wiecznie wolnego lasu księżyc napełniał mnie odwagą niezbędną do przekroczenia progu uzdrowiska. W domku paliły się światła, a zza uchylonych okien ulatywał ostry zapach. Wokół rozchodziły się przyprawiające o ciarki chichoty. Nie potrafiłem ocenić, czy radość zagościła w tym skromnym przybytku, czy może jednak negatywna opinia kontroli wywołała u domowników chęć do zatopienia smutków w alkoholu. Wewnątrz zastałem pochyloną nad aparaturą Fluttershy. Pojedyncze krople wybielacza wpadały do flaszki z denaturatem. Klacz umilała sobie czas, wpuszczając coraz to nowe porcje i obserwując zachodzące procesy. Zapach fabrycznego etanolu oraz środków czyszczących penetrowało psychikę bardziej niż skarbówka portfel podczas rozliczeń kwartalnych. W dodatku odniosłem wrażenie, że do mieszanki dodano również amoniak. Całość tworzyła niemożliwą do pokonania przesłonę.
Zwyczajny śmiertelnik już w progu walczył o zachowanie przytomności, a wizja wkroczenia w głąb pomieszczenia wykręcała nogi o 180 stopni.
Gadający kocie, jakże miło to cię znowu widzieć.
Pozdrowiła zdrowo Pita.
Wchodź, wilkome.
Poza nią widziałem leżące na podłodze szczury oraz udające nietoperze sójki. Reszta zwierzaków prawdopodobnie zdążyła uciec, nim opary całkowicie wyłączyłyby ich umysły. Fluttershy nie wyglądała najlepiej. Co gorsza, co jakiś czas pokazywała mi chwiejnie kołyszącą się głową wiele niebezpiecznych narzędzi.
Przezorna, bezpieczna.
Oznajmiła z szerokim uśmiechem i wpuściła kolejne krople. Z szyjki butelki wyskoczył parowy obłoczek, a potem i jednostajny pisk ukwiecił i tak bogate w dźwięki pomieszczenie. Jak rozumiem, inspekcja się udała. Fluttershy zrobiła tępą minę.
A czemu miałaby się nie udać? Naturliś mieli kilka zastrzeżeń, acz ja nie z takimi sobie radziłam.
Chyba nie chcesz powiedzieć, że...
Naj, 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 nic z tych rzeczy. Przyszli, zrobili protokół, podpisałam, to wszystko. A teraz urządziłam sobie też aromaterapii, aby uwolnić umysł od niepotrzebnych trosk.
Spojrzałem z niepokojem na zwierzęta. A co z nimi?
Jak to co? Leżą zatopione w odprężających snach.
Nagle z piwnicy dobiegły odgłosy jakiegoś nietypowego zwierzęcia. Dźwięki przypominające skomlenie nie przypominały znanych mi do tej pory stworzeń. Znając Fluttershy, mogła tam uwięzić nieprzychylnych jej urzędników albo nieszczęsnego bibliotekarza. Właścicielka szybko rozwiała wszelkie obawy. Podeszła do drzwi i pociągnąwszy za klamkę, wpuściła do pokoju niebieskiego kucyka z białą skołtunioną grzywą. Ujrzawszy nowego domownika, rzucił się na mnie i zaczął oblizywać. W obronie zacząłem syczeć i machać pazurami, ale tamten uparcie próbował się ze mną zapoznać. Co to ma być? Krzyczałem, próbując nieudolnie ściągnąć z siebie kucyka.
Skru, do nogi!
Kucyk odwrócił głowę do Fluttershy, która w międzyczasie wyposażyła się w ciasteczkową kość. Zwierzak szczeknął, piskliwie podchodząc do maślanej klaczy. Aby tylko dostać swoją nagrodę, podskakiwał na tylnych kopytach i radośnie merdał ogonem.
Waruj!
Zwierzak imieniem Screw momentalnie przywarł do podłogi, patrząc błagalnie na trzymaną przez Fluttershy ciastko. Otrzymawszy swoją nagrodę, leżał i zajadał się smakołykiem. Wstałem cały oblepiony śliną. Poczułem się, jakby wiecznie wolny las znowu zechciał podzielić się swoimi paskudnymi dobrodziejstwami. Zlizywanie tego zajmie wieczność, pomyślałem.
To jest Skrulus. Czasem mnie odwiedza, ale to tylko dlatego, że tamte lebiegi z wariatkowa, w którym ją trzymają, nie mają pojęcia, jak obchodzić się ze zwierzętami. Niestety ma dziwną manię gryzienia mebli, dlatego też muszę ją zamykać w piwnicy na czas goszczenia.
Ale dlaczego się tak zachowuje?
Mówiłem ci już, że jest pacjentką wariatkowa. To jest ciężki przypadek psa uwięzionego w ciele kucyka.
W tym momencie coś mi zaświtało. Nie wiedziałem jednak, czy pomysł ten jest produktem mojego sprytu, czy halucynacją wywołaną gęstniejącym zapachem z aparatury. A może ja się nią zajmę? No wiesz, spędzę kilka dni na spacerach, pieszczotach i integracji. Będziesz miała mniej na głowie. Fluttershy mimo upojenia spojrzała na mnie z należytą ostrożnością.
Nie sądzisz, że nie mający pojęcia o świecie, a w dodatku pozbawiony mieszkania kot jest kiepskim kandydatem na opiekuna?
Mam doświadczenie w zajmowaniu się zwierzętami.
Ta? A jakie?
Miałem kiedyś srebrną rybkę. Uwaga na marginesie. Tylko na talerzu, ale o tym Fluttershy nie musiała wiedzieć.
Wunderbar.
Krzyknęła.
No to prawie to samo. Weź ze sobą paczkę ciastek, za którymi tak przepada. Tylko wróćcie przed pełnią księżyca, jeśli to podróż na kilka dni.
A dlaczego?
Powiedzmy, że wtedy sprawia największe problemy wychowawcze.
Rozmowę przerwał nam komunikat radiowy. Za chwilę wasz ulubiony program naukowo-rozrywkowy. Przygotujcie się na kolejny odcinek Miłości w Masarni. Tylko dla pełnoletnich słuchaczy. Fluttershy zrobiła wielkie oczy. Aparaturę wyrzuciła do piwnicy, a mnie wraz z psem za drzwi.
Bawcie się dobrze!
Krzyknęła na pożegnanie.